Takie zmory brzozowe. W tym roku napisaliśmy projekt do programu Ministra Kultury nadzorowanego przez Narodowe Centrum Kultury Etno dwa tysiące dwadzieścia pięć i okazuje się, że otrzymaliśmy dofinansowanie. Wniosek znalazł się na dwudziestym pierwszym miejscu z ponad dwóch tysięcy złożonych wniosków. Jesteśmy teraz w trakcie już poprawek do harmonogramu, do kosztorysu. Udało nam się pozyskać kwotę trzydziestu czterech tysięcy złotych. I w pewnym sensie jakby staramy się jako Scena Tkacze działać trochę w kierunku tym regionalnym i kulturowym. Jak w zeszłym roku robiliśmy Tkacze dwa tysiące dwadzieścia cztery, to nie ukrywaliśmy, że chodziło nam o to, żeby przekazać też pewną historię regionu. Towarzystwo Przyjaciół Bielawy wiele lat temu wydało po raz pierwszy opracowane przez Krzysztofa Pludro Legendy Gór Sowich. I przy okazji projektu Siedź w domu zostały opracowane scenariusze kilku tych legend. I pomyśleliśmy o tym, żeby połączyć siły dwóch grup teatralnych, czyli tej naszej Sceny Tkaczy i grupy teatralnej Awangarda prowadzonej przez panią Magdalenę Paszkowską, dziecięco-młodzieżowej grupy, żeby razem zrobić spektakl pokoleniowy, taki prawdziwy teatr pokoleń, ale żeby to był spektakl opowiadający właśnie o historii regionu. Czyli postanowiliśmy na podstawie tych scenariuszy opracowanych, które już są, zrobić jeden duży spektakl, z, gdzie zostaną zaprezentowane trzy lub cztery legendy z regionu Gór Sowich. Dodatkowo do tego zorganizowana będzie dodatkowa impreza związana właśnie z historią i z regionalizmem. Otóż chcemy przy-, przygotować taką krótką konferencję na temat właśnie tego, jak czytać legendy Dolnego Śląska, bo wiadomo, że Dolny Śląsk jest krainą bardzo różnorodną, jeżeli chodzi o kulturę. Mamy zapiski z okresu średniowiecza, że część ta należała do Słowian, potem byli Czesi, potem Habsburgowie, Austria, potem znowu Prusy i tak dalej, i tak dalej. I po czterdziestym piątym roku, kiedy na te ziemie odzyskane przybyło wiele osób, takich, można powiedzieć, z całej Europy, bo i przesiedleńcy z Zabuga, i Grecy, i górale rumuńscy. Część ludzi przybyła z obozów z Niemiec, które tak naprawdę mieszka w różnych częściach kraju i wiele osób tutaj zostało. Zostało też wielu tuziemców, tak to nazwijmy, czyli osoby, które po, do czterdziestego piątego roku mieszkały i mimo wszystko postanowili zostać i po przesiedleniach częściowo mają rodzinę za, za naszą zachodnią granicą, ale częściowo też ich potomkowie nadal tutaj żyją i, i działają.
Pomyśleliśmy, żeby pokazać, jak ten region kulturowo się zmieniał i te wszystkie legendy, które mamy, które często myśleliśmy, a to po niemieckie, to nie, to nic nie warte. Ale się okaże, że tak naprawdę one nie do końca są po niemieckie, bo no choćby sama legenda o smoku z Owiesna jest bardzo, bardzo wczesną legendą, gdzie okazuje się zamek w Owieśnie, władcą zamku owieśniańskiego była osoba, która miała bardzo słowiańskie nazwisko jako pierwsza. I więc te legendy niektóre mówią nam o tym, że wiele set lat temu, czyli nie sto, dwieście, ale na przykład trzysta, czterysta lat temu coś się zadziało, przekazywane z ust do ust nabierają nowego sensu, nabierają nowego znaczenia i stają się mimo wszystko bardzo uniwersalne. No i kolejna rzecz to jest taka, że też pytanie, jak te legendy odczytywać, która strona by była lepsza. Taki prosty przykład. Mamy dawno temu w Bielawie, w wiosce, która leżała nad strumieniem Bielawica, żył sobie Hans. No i teraz no pytanie, czy to była Bila, czy Langenbielau powiedzieć, czy Hansa zamienić na Janka, żeby on był bardziej współcześnie brzmiący i bardziej zrozumiały. No i tu chcemy się spotkać z osobami, które są historykami, z, z osobami, które pracują przy kulturoznawstwie, przy etnografii regionu i tak dalej, żeby zapoznać zarówno i aktorów, którzy będą to grali, i widzów, którzy przed spektaklem będą mogli usłyszeć właśnie różne opinie na ten temat, być może wypracować sobie własne zdanie, bo wiadomo, że raczej nie ma tak, żeby wszyscy mieli takie samo, ale żeby przy okazji więcej dowiedzieć się o regionie, o jego historii, o tym, jak te legendy mogły się tworzyć, jak mogły zostać przetwarzane i tak dalej, i tak dalej. Czyli ten projekt nie jest tylko stricte teatralny, ale jest też bardzo bogaty pod względem edukacyjnym i kulturowym. Zakończenie jakby tego projektu musi być do końca września. Efektem ma być jeszcze materiał filmowy z konferencji i z teatru, opracowany z tekstem, opracowany z audiodeskrypcją, więc mamy no, czasu do końca października trochę, więc tak najlepszy termin jaki, jaki jest, to jest dwudziestego ósmego września. Więc dwudziestego ósmego września już w tej chwili mogę zaprosić Państwa na konferencję związaną z, z, z historią regionu i z kulturą tego regionu i zakończoną spektaklem z legendami z Gór Sowich. Fajne też jest to, że przy okazji tego projektu będziemy mogli mieć dodatkowe warsztaty z zakresu edukacji kulturowej, edukacji historycznej i edukacji teatralnej, czyli praktyczne warsztaty na scenie z różnymi osobami, które prowadzą takie zajęcia w teatrach, w Wałbrzychu, we Wrocławiu i tak dalej. Czyli oprócz tego, co my robimy i my ćwiczymy tutaj, to jeszcze dodatkowo pełni profesjonalna edukacja. Tak więc powiem szczerze, nawet teraz w tej chwili, jeżeli ktoś chce Naprawdę pobyć na scenie i przy okazji otrzymać fajne, warsztatowe działania, które pomogą w rozwoju teatralnym. Zapraszamy serdecznie do nas do sceny Tkacze, bo będzie naprawdę dużo tego i będzie się działo.
Lecz kukłę i miotłę brzozową na noc dziś zostawię.